Ale taka bramka, która, która dla mnie ma taki, moim zdaniem jest jedna z ładniejszych, jest właśnie bramka przeciwko Śląsku Wrocław na Wije, gdzie, gdzie jeżeli się nie mylę, mylę, zremisowaliśmy jeden jeden i to taka moja wyjątkowa bramka. Na pewno, na, na pewno było sporo tych meczów. A zawsze te takie mecze e, dla mnie wyjątkowe, powiedzmy, są mecze z tym e, lepszymi zespołami. A taki mecz, który dla mnie ma taki wyjątkowy smak, można powiedzieć, to jest tutaj e, chyba pierwszy sezon, jak przyszedłem, jak wygraliśmy z Lechem Poznań, gdzie strzeliłem bramkę osiemdziesiąt siódma czy ósma minuta, gdzie wygraliśmy ten mecz trzy dwa i, i ten dla mnie mecz jest taki ogólnie wyjątkowy mecz, gdzie zawsze zostanie w pamięci. Było, było i nadal jest jeden, który, który gra w Wiśle Kraków, Głowacki, i myślę, że on jest numer jeden, jeżeli mam mówić o, o zawodniku, przeciwko komu, komu grałem, którym się tak ciężko grało, to na pewno Głowacki. Zdecydowanie wydaje mi się, że wszyscy, nie tylko ja, e, mamy jako Lecha dla nas naj, naj, można powiedzieć, wymaga-, wymagającego przeciwnika i, i akurat wybrałby Lech Poznań. Z Lechią Gdańsk przegraliśmy Mistrzostwo Polskie, nie wiem, który to rok był i po tym meczu to wszystko, co się działo, to, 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 to na pewno ta porażka bardzo boli. Było i wiele, było i wiele. Jeżeli mam wybrać jeden z tych dwóch, to wybierzę ten po tym, po tym zdobyciu Puchar Polski. Jak, jak zdobyliśmy Puchar Polski, potem po tym wszystkim, co się działo poza, poza boiskiem, to było, mam na myśli wtedy też, jak był Daniel Ljuboja i tak dalej, to był zdecydowanie mój najtrudniejszy moment w Legii. Było, było, było dobrych zawodników i, i będzie na pewno, ale wydaje mi się, że zawodnik, który, który w ostatnich latach pokazywał największą jakość w Legii, to Daniel Ljuboja.
To znaczy, tych żartów jest i, i tak jak mówię, i będzie zawsze, a tak, żeby mi do głowy teraz w tym momencie coś nie przychodzi, ale, ale było, było, pewno było sporo tych żartów i na codziennie ich jest. No. To znaczy, jakbyś mnie zapytała wcześniej przed tą Ligą Mistrzów, to by ci od razu powiedział. Zdecydowanie to było marzenie zagrać z Legią w Lidze Mistrzów. Zostało, zostało na pewno tych e, marzeń, ale mm, poczekajmy, poczekajmy. Na pewno, na pewno chciałby, chciałbyś kiedyś czy, czy, czy z, z Legią zagrać jeszcze, jeszcze w, w tej Europie, zaistnieć i, i trzymamy się tego, ale na pewno jeszcze, jeszcze mi wiele zostało do zre, zrealizowania, także na razie, tak jak powiedziałem, te wszystkie marzenia, które, które wcześniej miałem, praktycznie już z tą Ligą Mistrzów są spełnione, ale pewnie, że niedługo coś się pojawi, albo jeszcze, jeszcze jest do, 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 do zrobienia wiele rzeczy. Jak skończę grać piłkę, to już u Legii nie będzie numer trzydzieści dwa.